Pod nazwą Świnoujście chodzi, biega i jeździ na rzecz wsparcia Ani Harkowskiej. I właśnie w tej chwili zapraszam Cię, Aniu, tutaj do nas. Panie prezydencie, zapraszam także. Członków komitetu także poproszę, Paweł, Wiesiu, Asia. Podejdźmy tutaj wszyscy bliżej. Pan prezydent naszą akcję objął honorowym patronatem. Panie prezydencie, poproszę o kilka ciepłych słów dla uczestników. Zapraszam do mikrofonu obok.
Realizuje się jakże wspaniały pomysł. Pomysł, aby właśnie poprzez sport wspomóc sportmenkę, która jakże godnie reprezentowała Świnoujście, zdobywając medale na Paralimpiadzie w Londynie, która dzisiaj jest w potrzebie i właśnie sportowcy odpowiedzieli na ten apel i dzisiejsza impreza, dzisiejszy dwudziestopięciogodzinny maraton, na pytanie dlaczego dwadzieścia pięć godzin, a nie dwadzieścia cztery, jest przesunięcie czasu i ten, ta jedna godzina to właśnie to, co, co tracimy albo zyskujemy. Także przez dwadzieścia pięć godzin będą biegli i ci najmłodsi, i ci trochę starsi, i ci najstarsi biegli, aby wy w ramach biegu jak najwięcej pieniędzy nazbierać na to, aby wspomóc koleżankę, która jakże godnie reprezentowała również Polskę, ale również Świnoujście. Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować, pogratulować organizatorom, że wpadli na tak wspaniały pomysł i zarazili tym pomysłem jakże wielu młodych i starszych sportowców. I gratuluję i wam, organizatorzy, i uczestnikom, i tym widzom, którzy może przyłączą się i pobiegną choćby przez kawałek, niewielki odcinek do szkoły, do gimnazjum publicznego numer dwa, tam na Orliku właśnie przez dwadzieścia pięć godzin będą biegli na zmianę oczywiście. Zapraszam wybrać sobie najodpowiedniejszą godzinę i również przyłączyć się do tej zabawy, ale jakże pożytecznej zabawy, wsparcia pani Ani Harkowskiej, która tutaj obok mnie stoi. Gratuluję i gratuluję i no, życzę miłych wrażeń na tej sportowej rywalizacji. Na pewno jedno jest pe-, jest pewne. Wszyscy jesteście zwycięzcami. Tego zwycięstwa wam gratuluję.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. No, kolejny raz się wzruszyłam, bo no, prawie wszystkie twarze tutaj znam, z nimi trenowałam, trenuję przez wiele lat, spotykam się na co dzień na ulicach mojego miasta. No i fajnie, że no, w takiej trudnej sytuacji, w której się znalazłam, udało się tutaj skrzyknąć, udało się dzięki takim wspaniałym osobom Które stoją tu obok mnie. Dziękuję Pani Joasiu, dziękuję klubom wszystkim i zawodnikom, którzy postanowili wesprzeć tą piękną, piękną dla mnie akcję. No i, i, i mam nadzieję, że jeszcze pewnie nie raz taka akcja powstanie, a ta ma ogromny zasięg, jest jednocześnie tu w Świnoujściu i w, w Londynie, czyli można powiedzieć międzynarodowy. No jest mi bardzo miło, że moje miasto rodzinne, gdzie no, zaczynałam się uczyć kolarstwa, w którym zdobyłam właśnie medale, pomo- pomogło mi w takiej trudnej chwili. Się udała, bo operował mnie najlepszy lekarz, jeden z najlepszych, no bo jest wielu dobrych, tak jak sportowców bardzo dobrych, jeden z najlepszych na świecie lekarzy. Operacja, po operacji byłam rehabilitowana już dwa dni po, także po, po, nawet po osiem, po dwanaście godzin dziennie, też również przez jednych z najlepszych, no i przez to troszeczkę drogich, przerastających mnie finansowo rehabilitantów, także zbieg taki nieszczęśliwy okoliczności, że szpital, który postanowił mi pomóc, zepsuła się klimatyzacja i szpital musiał wynająć w innym szpitalu salę operacyjną, co poniosło ogromne koszty razem z super nowoczesną operacją, gdzie mam wszczepiony w obojczyku implant, który jest zamiast więzadeł trzyma mi tutaj, jest to elastyczny właśnie implant, który pozwolił mi dwa dni już po operacji, gdzie wydawało mi się, że nie potrafię podnieść głowy od poduszki, odlepić, pozwolił mi już rękę ćwiczyć i siedemnaście dni po operacji ja już wystartowałam w Mistrzostwach Świata, zdobyłam dwa srebrne medale. W, w okropnym bólu, tak. Powiem, że do dwa tygodnie temu, gdy zdjęłam temblak, no jeszcze mnie bardzo bolało, praktycznie do tego czasu nie spałam.
Mhm.
Dobrze, już najtrudniejsze chwile za mną, tak.
Ale do, do, do jechać?
Nie, nie.
Dół, a tam dół, dół.
Prosto praktycznie, tak lekko w dół.